Cześć, witajcie w Instytucie Matematyki. Rozwiązujemy właśnie trzydzieste trzecie zadanie z tegorocznej matury z arkusza podstawowego, zatem przechodzimy do rozwiązania. Zacznijmy od narysowania trójkąta, dla którego mamy znaleźć długość boku. Zatem jest to najpierw trójkąt A, B, C. Następnie rysujemy prostą, prostopadłą do odcinka B C, która dzieli odcinek A C i A B w punktach L i K. I mamy od-, obliczyć długość boku trójkąta, czyli to jest x. Oznaczmy sobie jeszcze długość boku tego dużego trójkąta równobocznego jako A. Zacznijmy od tego, że pole dużego tego trójkąta A B C jest równe dziewięć pierwiastków z trzech. Jednocześnie, ponieważ jest to trójkąt równoboczny, możemy skorzystać tutaj ze wzoru na pole trójkąta, które wyraża się jako jedna czwarta a kwadrat pierwiastek z trzech, gdzie a to jest właśnie długość boku naszego trójkąta. Łącząc te dwa wzory, możemy obliczyć długość boku dużego trójkąta, zatem dziewięć pierwiastków z trzech to się równa jedna czwarta a kwadrat pierwiast-, razy pierwiastek z trzech. To wszystko mnożymy przez cztery pierwiastki, przez pierwiastek z trzech, żeby tutaj zostało nam samo a, i mamy cztery przez pierwiastek z trzech razy dziewięć razy pierwiastek z trzech. Pierwiastki nam się tutaj niwelują, zostaje nam samo po drugiej stronie a kwadrat. Zatem samo a jest równe pierwiastkowi z tego, czyli pierwiastek z cztery razy dziewięć, a to jest dalej równe dwa razy trzy, czyli sześć. Mając długość boku tego trójkąta, teraz możemy skorzystać z drugiej informacji podanej w tym zadaniu, czyli tego, że te trójkąty są podobne i stosunek długości ich boków wynosi trzy drugie. Zatem skoro stosunek długości ich boków wynosi trzy drugie, to możemy to zapisać w ten sposób, że długość boku dużego trójkąta A przez długość boku małego trójkąta X jest równa trzy drugie. Z tego wynika, już podstawiając sobie za A sześć, że sześć przez x równa się trzy drugie. Przemnóżmy wszystko sobie przez x, dwa x, wtedy dostaniemy dwanaście równa się trzy iks, a z tego wynika, że nasz x jest równy cztery, zatem długość boku trójkąta A K L wynosi cztery.